Dobrej jakości usługi doradcze dla niepełnosprawnych mieszkańców województwa lubuskiego to główny cel projektu skierowanego do osób z problemami zdrowotnymi, nieaktywnych zawodowo i uczących się. Każdy, kto chciałby skorzystać z tego typu pomocy, powinien skontaktować się z Centrum Doradztwa Zawodowego przy ulicy Walczaka 25.
Chodzi o to, żeby dosyć kompleksowo i w sposób różnorodny, a równocześnie zindywidualizowany starać się pomóc ludziom niepełnosprawnym w znalezieniu swojego miejsca w świecie i w życiu. To jest tak, że dlaczego doradztwo? No, doradztwo traktujemy jako taką formę poradnictwa całożyciowego. Doradztwo zawodowe jest olbrzymi problem z pracą dla osób niepełnosprawnych, zwłaszcza z niepełnosprawnością intelektualną i psychiczną. To jest jedna sprawa. Co prawda są oczywiście świadczone instytucjonalne usługi w urzędach pracy, natomiast no, tam są wyspecjalizowane, powiedzmy, jednostki, komórki. Głównie urzędy pracy zajmują się osobami zdrowymi, a nie niepełnosprawnymi.
Osoby niepełnosprawne nie tylko otrzymają plan kariery zawodowej, ale także fachową pomoc i poradnictwo.
Spróbować ustalić im jakiś plan działania, spróbować zrobić taki plan kariery zawodowej, dać profesjonalistów, czyli doradców, psychologów, trenerów, którzy będą z nimi w różnorodny sposób pracowali i niektóre osoby podejmą pracę, tak? Mamy takie zamierzenie i taki cel, czyli żeby kilkanaście osób z tego projektu podjęło pracę przy pomocy naszych trenerów, asystentów.
Projekt realizowany będzie przez najbliższe 2 lata. W sumie przewiduje się pomoc dla 140 osób.